Znowu jesteśmy na Placu Trzech Krzyży. Kolejny pojedynek mistrzów. Tym razem będzie nas więcej, bo wtedy było dwóch. Kevin i Crispy, a w tym momencie jest Kevin, Crispy,
Pojedynek 2 na 2. To!
Kasztan i Olek.
Laser!
Siema!
Siema, siema! Siema! O Jezu!
Siema!
Dobra,
Ludzie!
Wybieramy składy!
wszyscy gramy. Jest.
A oni nas tak widzą?
Widzą nas.
Subskrybujcie!
Subskrybujcie kanał!
Subskrybujcie, bo będą niezłe długi! Przecież się nie wypłaci Leserowi.
Ej, wybieramy składy!
Będą długi. Nie, nie będzie żadnych długów. Nie będzie żadnych długów. Kręcimy dalej.
Wybieramy składy! Ja i K, Kacur wybieram.
Nie, ja z Crispy jestem.
Kurde.
Nie przeklinać.
Dobra, Olek, no. Ja z Olkiem. Kto zaczyna?
Nie chcę w ogóle.
Ej, jak gdzie mamy bramki?
Muszę się odleżę potem. Dobra, dawaj.
My zaczynamy!
Ja z Crispy, my zaczynamy!
Nie my!
Jest z nami oczywiście Weronika, która robi za publikę.
My zaczynamy!
No.
Tak, go!
<laughs>
Ja będę na bramce.
I kibicujemy Kevinowi.
Oczywiście Weronika kibicuje Kevinowi. Ja też. Zaczynajcie. Dwie drużyny. I chodzi o to, żeby piłka nie wyleciała za krawężnik. 1-0 dla Kevina. Kevin, strzeliłeś.
Czego? Kevin! Widzowie!
Nasz!
Widzowie!
Kevin jest ten!
Widzowie! To są smaczki mojej twarzy, za niedługo będę bez maski na kanale, to jeszcze zobaczycie w
Podaj!
Ale się odbijaj we mnie!
późniejszych filmach.
2-0!
Nie będzie!
Gonisz piłkę.
2-0! Jezu!
2-0.
Jeszcze nie 2-0!
Ty strzeliłeś?
To dwie bramki!
Piona, Kevin!
2-0, przegrają! Wygrają to Olek. Leser raczej! Wybij to!
Czego? Nie mocno, nie mocno.
No nie! 1-2!
I gol. 1-2.
2-1 się mówi.
No tak, 2-1. Kto to powiedział 1-2?
Ja.
To ty powiedziałeś 1.
Ty powiedziałeś 7-2.
Nie, ja powtórzyłem po kimś.
Czekajcie, stop!
A
Mniejsza z tym.
Ramzes, stop, stop! Nie nagrywaj, muszę mieć maski.
Dobra.
Ale to będzie na YouTube'a?
No kręcimy drugą część pojedynku mistrzów.
Ej, ładnie twoja maska tam. Karol! Oddaję ci, pożyczyłem od mamy.
Ale mam nadzieję, że wziąłeś odwrotnie.
Co?
Odwrotnie chyba wziąłeś.
Trudno.
Gramy?
Dobra, trudno.
Ważne, żeby zakrywało.
Gramy! Olek, gramy!
Podaj!
Leser!
Tyły, tyły jestem.
Leser. Tył.
Stop, stop!
Stop.
Leser jakby co tu.
Dobrze! Weronika!
Podaj, leser!
Ty.
Leser nie tu! Leser!
To jest oczywiście duża adrenalina, wielkie emocje, żeby piłka nie wleciała na jezdnię między samochody i autobusy.
Podaj.
Podaj.
Mamy to.
3-0, 3-1. Trzy bramki strzeliłem.
Kevin, znowu strzeliłeś?
Bramka.
Dobry.
Takie taktyki. Zaraz taktykę wymyślamy. Taktykę wymyślamy. Taktyki wymyślamy.
Dobra, to tylko później. Dobra, ja będę na
Bo to... Jest
Nie!
Tu. Nie, to lasem! Nie!
Jest! 2-3!
3-2!
3-2 dla kogo?
Dla nich.
Dla nas.
Dla nich.
Dla nich, no dobra, mamy dwa.
3-2.
Teraz patrzcie na moją taktykę.
Tak, tak.
Jestem.
No trochę tak.
Nie.
Kolej!
Podaj.
Podawać!
Idź w pole.
No Kevin, staraj się, wtedy przegrałeś, może teraz wygrasz.
Kevin! Kevin!
Chłopaki, mam prośbę do was, dobra? Żeby trzeba uważali, żeby ta piłka tam tak nie uciekała mocno.
Dobrze.
Okej, żeby tam zaraz nie było jakiegoś niefajnego zdarzenia.
My gramy mistrzów na YouTube'a przecież.
A, no to ale o, to się nagrałem elegancko.
Pan pozdrowi kanał.
Pan pozdrowi kanał!
<laughs> Kanał Ramzes Cezarion
<laughs> Pozdrawiam cały kanał.
Niech pan powie subskrybują.
Official, a tu pan policjant pozdrawia nasz kanał.
Dokładnie tak.
My nie.
Dobra. Ej, to robimy tak.
Dziękujemy bardzo, będziemy uważać.
To robimy tak, że bramka będzie odtąd już.
No dobra, tak.
A wasza bramka będzie od tamtego.
My zaczynamy! Dobra, walić to. Nie zaczęliśmy to!
Ale to oni zaczęli.
No, podajcie.
A dobra, już gramy!
Nie, nie zaczęliśmy!
Dobra, grajmy.
Dobra, gramy!
Dobra. Wychodzę.
Idź w pole, idź w pole, jeszcze podam.
Ja się boję, bo on ma korki, się boję, że się wali.
Ty na mnie się boisz?
Może ja mocniej kopię piłką i to się wali.
Ej, lecę! Wyżej, gol!
A, bramka!
3-3.
No uwaga,
3-3!
No w sumie.
przez to, że był policjant, to znaczy, że mecz jest troszeczkę niebezpieczny. Dlatego, że gramy między ulicami.
Karol!
Nie ma! Tak!
Ej, teraz był gol? Teraz był gol?
Ja strzeliłem!
Jest?
4-3!
4-3.
Piona Karol! Znaczy Kevin. Kevin!
Kevin?
Kiedy się nazywa Biały Kruk?
Piona. Piona.
Kiedy się nazywa...
Baka idzie!
Biały Kruk ty zawsze jesteś. Ale masz na imię Kevin.
Podaj.
Jestem lekko strzelaj, pamiętaj. Na lewo na przykład. Tu, tu. 5-3.
Ale go porobiłem! Będzie kurwa.
Znowu był gol teraz?
Nie, nie przeklinaj.
Ej, Kevin.
Ja!
Znowu był gol.
5-4!
5-4.
5-3!
Teraz ja pójdę po nami.
5-3.
Dobra, ja z sobą.
To się jest na bramce, bo strzelam z daleka.
Jest Olek! Teraz Olek!
Masz!
Jest to!
Co ty mówisz?
Mówię, że już powoli musimy spadać.
Nie było.
Nie, po meczu spadamy. Na razie nigdzie nie spadamy, bo jest pełen emocji mecz.
Kurde, ale to ładnie, co?
Masz?
Widać!
Masz?
Poza tym tu teraz twój syn gra i musisz mu kibicować.
O Jezu! Prawie byłem samą, co? Dobra, chodzimy.
Nie, do ilu gramy?
Patrzcie na moją taktykę. Podaj.
Do 10 gramy.
Dobra.
Crispy, podawaj!
No nie!
Jest! Biały Kruk obronił. Kevin. Kevin obronił.
Obroniłeś?
Tak. Z lewej. Jest! Jest!
6.
Jest! Jest! Nie wyszło!
6-3, proszę państwa. 6-3.
6-3 dla was?
Dobra, nie wyszło.
Podaj!
Jestem! Nie wyszło!
Masz, podaj! Kevin!
Podaj! Pijany jest!
Podaj go! Daj go.
Dobrze, dobrze. Crispy atakuje.
Dobrze, Kevin.
Kevin obronił.
Łap! Ramzes!
Nie widzisz, że ja filmuję?
Nie! Jak to wyleciało?
Podaj! Ja idę do niego.
Ja kryję!
Podaj!
Można rękami?
Nie!
Broni?
No tak!
Zimno. Jest chyba mróz. Niesamowite, że trudno mi trzymać kamerę. Nie jest mi tak ciepło jak chłopakom, którzy grają i są pełni emocji.
Jest gol!
Ale filmuję. Jest gol?
Tak.
3, 5, 4.
Patrzcie na moją taktykę! Z laserem coś zrobimy! Laser tam! O Jezu, laser podaj!
Ja nie przyznam. Ty by masz.
O cholera!
Dobrze.
O!
Kevin, tyły.
O nie!
Ostrożnie, ostrożnie.
Dobrze, że nic nie jechało.
Ej, no, że się przed chwilą prawie wpadłem pod samochód. Jak biegłem po piłkę, nie nagrałeś tego.
Oczywiście. Oczywiście wszystko to jest ten.
Ale było o tyle!
O tyle.
A, jeszcze widzowie wstąpimy do mojej babci.
O wszystko dbamy.
Na filmie.
On patrzył, także
Do naszej babci, mojej i Lesera wstąpimy na filmie.
jego bezpieczeństwo było zachowane.
Nie, nie mów o takich rzeczach podczas meczu, a co kogo to obchodzi?
A zastopujesz na chwilę?
Ile jest? 5.
Zastopuj, bo chcę coś powiedzieć.
Raz.
Mamy 6 punktów, oni 5.
Bo Kevin nie gra.
Fajnie.
Laser, łap to!
Dobra.
Kevin!
Sorry. Nie wiem, ale to z ręki.
Bez możesz podać. Bez pety!
<laughs> Nie przeklinać. I co? Po prostu.
On nie obroni!
Poczekaj tam! <laughs> Jeszcze policja jechała.
Sorry, że przeklnąłem! A się wkurzyłem.
Było blisko.
Jak się cieszy.
Było blisko.
Nawet to często to boli.
No.
Co on zrobi? Chciał kopnąć.
Teraz jestem monster!
Chciał kopnąć. Monster gramy.
Monster to jest nasz sponsor odcinka dzisiaj.
Nie no, nie można reklamować żadnych firm.
<laughs> Żarcik taki.
Się ogarnij.
Ale porobiłeś akcję,
Gramy do 10.
7!
Do 10 gramy.
7, 5! Zostaw, Ramzes!
Dobra, się usuń z boiska.
I za niego kruk.
My mamy 7! Jest to laser! Podaj! Podaj laser! 5, 6, 6, 7!
No.
My mamy 7, oni 6.
No.
Laser, wiesz o co chodzi?
Kasztan. A przy okazji podczas meczu nie mów, że do babci idziecie, bo w ogóle po co kogo to obchodzi, a poza tym tak osobiście nienawidzę słowa babcia.
Idziemy do babci, to nagramy.
Nie używaj tego przy mnie.
Nie ma. Jeszcze samobójstwo zrobiłem.
Dalej.
7, 7!
Dalej.
7, remis!
Ej, ale nie strzelajcie tak, bo zaraz ten.
Dobra.
Remis jest!
Teraz możemy mieć nieprzyjemność.
Ej, stop, bo jedną rzecz zgubiłem. Stop.
Jest 7-7.
Co?
Musimy uważać, żeby nieprzyjemności było.
No wiem, bo
Ramzes, zastopuj, bo jedną rzecz zgubiłem.
być może z tą, co mi rzuciłem.
Dobra, zastopuj.
Dobra, znalazliśmy rzecz.
Nie.
Masz, Ramzes, ją?
Co mam?
Masz, Ramzes?
Ten dowód.
Masz?
No mamo, o co wam chodzi? Grajcie, a nie rozpraszacie się jakimiś tam dowodami.
Laser teraz.
Podaj!
No, bo tak mi się niedobrze gra, dlatego nie mogę dobrze tych.
Podaj mi, podaj, podawaj. Nie no to podawaj już raz, podaj mi.
Dawaj, chodź do pola.
Podaj mi.
Nie mogę, bo ja mam korki.
Podaj.
No ja nie mogę grać, bo mam korki.
Co? A czego nie możesz?
Bo mam korki, dlatego się ślizgam.
A, ślizgający. Ślizgacze masz.
Samobuja strzelili!
Kurczę. Serio?
8!
Samobuja strzelili?
Nie, to się nie liczyło.
Rzut rożny! Rzut rożny wykonujemy.
No w takim razie rzut rożny jest. Dobrze!
8!
Teraz jesteście 7. 8, 7.
8 dla was?
Szczerze wam powiem, że chyba od tyłu szkoły jest lepiej.
Duma ruma!
Na pewno.
Ale tu jest adrenalina.
To jest ryzyko.
Poza tym tu jest ryzyko. Poza tym tu są światła.
Mamy taktykę!
Dawaj, laser!
I tu
Ja to zrobiłem.
Laser, laser!
nawet policja nas odwiedziła. Za szkołą by nie przyszła.
Ale dobrze mi się nie gra, bo... Jest 9! Jeszcze jeden sami wygramy to!
Piona.
Ty, rzeczywiście.
Zmiana składów. I zmiana składów!
Ej, jest już 9?
Tak.
Tak, my mamy!
Ostatni koniec wygrywamy.
Dobra.
No mówię, że do tyłu.
10!
10? 10. gol?
Tak! Potrącił piłkę, ale nie stało się.
Kto potrącił piłkę?
Samochód.
Myślałem, że piłka poleciała wiecie gdzie, ale...
Okej, ale nic się nie stało.
Kurwa, to już lepiej nagrywać to od tyłu szkoły lepiej, od tyłu.
Chyba nie.
Ale tam nie ma policji, a tu jest.
To jest ryzyko.
I tu jest ciekawie, bo tu policja przychodzi.
<laughs>
A tam to już masz bezpiecznie.
No to prawda.
Chyba flag.
Na tyłach...
Tylko gorzej, jak ci wpadnie na boisko do szkoły.
Tak, może wpaść na boisko po drugiej stronie, a poza tym tam przy szkole to na przykład może trafić komuś w okno.
No chyba tak.
Ej, Karol!
Dziura.
Powiem ci szczerze.
Co dziura? Po piłce?
Brawo ty, bo pod samochód wpadła.
Po samochód wpadła piłka.
I samochód przejechał piłkę.
Szlak jest.
O kurczę.
Ale ty!
Flak jest?
Patrz, ten samochód jedzie chyba z 20 na godzinę i się przechylił do boku.
Dobra, to kończymy na razie, czyli co, wy wygraliście,
Kończymy.
Podaj.
tak?
Wygraliśmy z Kevinem!
Ale drugi będzie zmiana składów może.
Dobrze, na razie kończę.
A drugi sezon będzie gdzie indziej.
Gdzie indziej. No to co, na razie kończymy.
Tak.
Kończymy ten mecz, pojedynek mistrzów na Placu Trzech Krzyży.
Pokaż jeszcze raz.
Drużyna Kevina i Lesera wygrała.
Podaj, daj.
Ale co?
Subskrybujcie, bo będą niezłe długi.
Będą niezłe długi. Nie, nie będzie żadnych długów.
Tak jest.
I do komornika. <laughs> Ja komornik będę.
Dobra, dobra. <laughs> Już <laughs> komornik, chyba komórnik.
Półkę zakładamy?
Na
Zakładam.
Dobra.
teraz od tyłu szkoły.
Ja będę ścigała.
Ej!
Zobaczymy, na razie co?
Weronika się nazywa... Weronika Komornik.
Ja będę ścigała.
<laughs> Komornik, dobra, gdzieś ciekawe.
Kryspin, my razem na nich, dobra?
Okej.
Kiedy?
Na tyłach szkoły na przykład. Teraz pójdziemy w inne
My na nich.
U ciebie.
miejsce.
Ja będę chciał być teraz z laserem.
O kurde.
Ej, Kacper, my razem.
Ze mną, no jak zakładam
Ale chodźmy na
My
spółkę.
tył szkoły.
razem, my razem na
Idziemy na melanż.
Teraz?
No teraz my!
No, będziecie
Wygramy to mordowe.
Idziemy na melanż? Dobra, mordo. Ty subskrybuj, wbijaj mu długi, a my z komornikiem.
Ale nie dzisiaj.
Dobra.
A my z komornikiem będziemy zabierać pieniądze.
Kończę. Do zobaczenia. Subskrybujcie, odwiedzajcie,
Powiem, ja coś powiem.
I kupujemy sobie chałupę
lajkujcie.
Od tyłu szkoły się widzimy.
robimy.
I do zobaczenia.
Od tyłu szkoły.